dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku załamała się giełda w Nowym Jorku. Czarny wtorek rozpoczął kryzys, który ogarnął nie tylko Stany Zjednoczone, ale cały ówczesny świat, za wyjątkiem Związku Radzieckiego. Ten wielki kryzys dotarł do Polski w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym i miał w Polsce wyjątkowo bolesny przebieg. Dlaczego? Dlatego, że spadek produkcji poziomu życia nastąpił z niskiego poziomu. Polska była krajem biednym i Polska nie zdążyła odrobić strat, jakie poniosła w wyniku pierwszej wojny światowej. Ten krótki okres koniunktury na ziemiach polskich to zaledwie trzy lata, tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. W większości krajów na świecie ten okres koniunktury był przynajmniej o dwa lata dłuższy. Dla wielkiego kryzysu w Polsce kluczowy był spadek cen na artykuły rolne. Większość mieszkańców Polski to byli rolnicy. I teraz spadek cen na artykuły rolne powoduje dramatyczny spadek poziomu życia polskich rolników. Rolnik potrzebował pieniędzy chociażby na to, aby opłacić podatki. Rolnicy próbują się ratować, zwiększając produkcję, chociażby obsiewając nieużytki, ale wzrost produkcji powoduje dalszy spadek cen. Rolnicy więc dramatycznie ograniczają swoją konsumpcję. Wielu polskich drobnych rolników na wiosnę nie dojada. Spadek siły nabywczej rolników powoduje znaczące osłabienie rynku wewnętrznego. Rolnicy ograniczają zakupy do minimum. Spada więc produkcja przemysłowa. Właściciele przedsiębiorstw, ratując się przed bankructwem, zwalniają robotników. Rośnie więc w Polsce lawinowo bezrobocie. To bezrobocie, które mamy w oficjalnych statystykach, wzrosło z siedemdziesięciu tysięcy do siedmiuset osiemdziesięciu tysięcy. Ale nie wszyscy bezrobotni byli objęci statystyką. Przedsiębiorcy, ratując się przed bankructwem, obniżają również pensje tym robotnikom, którzy nie tracą pracy. Tak więc zarobki robotników spadają. To, co łagodzi skutek tych obniżek zarobków, to są nożyce cen. Artykuły rolne tanieją szybciej niż artykuły przemysłowe. Więc spadek cen artykułów rolnych powoduje, że ten spadek płac przez robotników jest mniej odczuwalny, bo ludzie ubodzy, bo ludzie kiepsko zarabiający, a do takich zaliczali się w dużej mierze polscy robotnicy, W większości wydają pieniądze na jedzenie. Jeżeli więc spadają ceny wyżywienia, łatwiej im jest poradzić sobie, mimo spadku dochodów. Polscy przedsiębiorcy ratują się też przed bankructwem, tworząc kartele, dokonując zmów cenowych, dzięki czemu ograniczają spadek cen na swoje artykuły. Ale to powoduje to rozwarstwienie nożyc cen. Artykuły przemysłowe tanieją w mniejszym stopniu niż artykuły rolne, co jeszcze bardziej pogarsza sytuację polskich rolników. Bardzo często sanacji zarzuca się etatyzm, lewicowe podejście do gospodarki. Tutaj jednak sanacja zachowała się początkowo skrajnie liberalnie, to znaczy nie podjęła żadnych kroków, czekając cierpliwie, aż kryzys się skończy, aż problemy ustąpią same. Dopiero wtedy, kiedy kryzys zaczął przynosić olbrzymie napięcia społeczne w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, sanacja podjęła pewne kroki, ale bardzo ograniczone i na bardzo niewielką skalę. I tak na przykład wprowadzono ustawowe oddłużenie, odroczenie rat i obniżenie odsetek od kredytów zaciągniętych w bankach w okresie przedkryzysowym. Ale to rozwiązanie było korzystne przede wszystkim dla dużych gospodarzy, dla polskich ziemian, którym w ten sposób ułatwiano regulację zaległości kredytowych. Natomiast ubodzy rolnicy kredytów w bankach nie zaciągali. Jeżeli pożyczali pieniądze, to najczęściej od osób prywatnych, a tutaj sanacyjne regulacje prawne nie miały wpływu na zobowiązania. Podjęto też skup interwencyjny zboża, ale niewielkie przeznaczone na to pieniądze przyniosły korzyść znowu przede wszystkim dużym producentom rolnym, którzy produkowali dużo zboża. Natomiast drobni rolnicy, którzy mieli różnorodną produkcję zwierzęcą i roślinną, skorzystali na tym w niewielkim stopniu. Zniesiono niektóre opłaty, na przykład rogatkowe uiszczane przy wwożeniu żywności do miasta. To rozwiązanie akurat było korzystne dla wszystkich. W dużej mierze właśnie dla tych drobnych rolników, którzy przyjeżdżali do miasta i tam sprzedawali swoje produkty. Ale oszczędność nie była znacząca na tyle, aby w sposób wyraźny poprawić sytuację polskich rolników. Starano się również walczyć z bezrobociem, organizując roboty publiczne. Ale znowu małe fundusze przeznaczone na te prace interwencyjne powodowały, że nie udało się w ten sposób znacząco obniżyć liczby bezrobotnych w Polsce. Polska z wielkiego kryzysu w sposób widoczny zaczęła wychodzić w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Nie na skutek interwencjonizmu państwowego, który był bardzo ograniczony i jego rezultaty też były ograniczone, ale na skutek tego, że mamy wzrost gospodarczy na całym świecie.
Kończy się wielki kryzys. Wzrasta więc zapotrzebowanie na polskie produkty, a ponadto, co ważne z polskiego punktu widzenia, mamy wówczas nieurodzaj i idą w górę ceny żywności. Rolnicy mają więcej pieniędzy, zwiększają konsumpcję, wzrasta więc produkcja, bo wzrasta zapotrzebowanie i na rynku wewnętrznym, i na rynku zewnętrznym. Przedsiębiorcy zwiększają więc zatrudnienie, spada więc bezrobocie i zaczyna się wzrost gospodarczy. Te ostatnie lata drugiej Rzeczpospolitej, przerwane przez wybuch drugiej wojny światowej, to będzie ponowny okres dobrej koniunktury gospodarczej. Także w Polsce ten wielki kryzys umownie kończy się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.